Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i witam w nowym odcinku z nowej playlisty festiwalowej, oczywiście w grze Forza Horizon pięć. Mamy ostatni tydzień playlisty, ee, także polecam oczywiście się skupić na tym, żeby zrobić czterdzieści punktów i zdobyć nowe auta. Ee, a ja w tym odcinku, tak jak w poprzednim, ogram trzy różne wyzwania z nowej playlisty. Kilka osób pisało i tam też i na live, i na Discordzie rozmawiałem z chłopakami, więc mówią, że no jest spoko ta wersja, że ogrywam kilka zadań w jednym filmie, żeby nie dzielić na oddzielne filmy, także sobie ogramy na jednym. Oczywiście zaczniemy sobie od zadania z, yy, co tam było? Z Treasure Hunt, czyli poszukiwanie skarbów. Później mamy zadanie fotograficzne i trzecie zadanie to zrobię sobie Forzathon tygodniowy. O, wszystkie zadania w tym tygodniu są bardzo proste, banalne wręcz. E, no ale jak co tydzień zawsze są u mnie na kanale, także jeżeli ktoś będzie miał jakikolwiek problem, to sobie znajdzie jakąkolwiek u mnie podpowiedź. Dobra, przechodzimy do playlisty. Nagrywa się? Nagrywa. Dobra. Także właśnie mówię, czterdzieści punktów. Mamy ostatnie nowe włoskie auta, Abarth i Lancia do zgarnięcia i już później za tydzień mamy nową całkowicie playlistę. Eee, Forzathonem się zajmiemy. Na koniec filmu mamy tutaj laboratoria, sklep Forzathonu, eee, tralalala, jakieś tra, mistrzostwa, przecieranie szlaku i dobra. Poszukiwanie skarbów, szczęśliwego, szczęśliwe znalezis-, znalezisko. Podpowiedź skarbu. Odkryj czterolistną kończynę na autostradzie, jadąc samochodem z plakietką o tym samym wzorze. Jak widzimy, e, Alfa Romeo Giulia, trzeba sobie ją wziąć, wybrać i już wam pokazuję, gdzie jedziemy tą Giulią. A później mamy zadanie fotograficzne, które jest banalnie proste, ale oczywiście też sobie ogramy, żeby zaliczyć. E, no i dalej my się, mi się wydaje, że już nie będzie żadnego problemu z jakimiś zadaniami, chyba że pojedyncze z Forzathonów dziennych, ale nie chce mi się czytać. Jak będą jakieś problemy, to walcie śmiało. Dobra, przechodzimy do wyboru auta. Alfa Romeo, gdzie ona jest? Co jest? Zgubiłem. A, dobra, jest. E, Giulię bierzemy, Quadro, Giulio, coś tam i tak dalej. Wsiąść do samochodu. I pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subikach, jak ktoś jest nowy na kanale. Mamy Giulię, ukończono od razu, od razu mi zaliczyło pierwszy etap Forzathonu, no bo wybraliśmy auto, które trzeba też zaliczyć. No i teraz jeszcze raz tutaj się cofniemy i Eee, czterolistną listną kończynkę musimy znaleźć na autostradzie, a to jest nic innego jak te ślimaki, po których się driftuje. Jak widzicie, z góry wyglądają jak czterolistna, czterolistna kończynka. Także zrespimy się na przykład gdzieś tutaj i przejedziemy się wzdłuż autostrady w pobliżu tych zjazdów i rozjazdów. No dobra, jedziemy. I wyzwanie skarbu ukończone, więc już mamy podpowiedź. Przejechaliśmy się wzdłuż po prostu autostrady. Jak widzicie, mamy podpowiedź. Skarb się znajduje gdzieś tutaj na obrzeżu, po lewej stronie miasta Guanajuato. Także wchodzimy sobie jeszcze raz w playlistę i jak widzicie, podpowiedź skarbu się zmieniła. Mamy fontannę, widzimy skarb, Patriomanio, coś tam i tak dalej. Ja wam pokażę dokładnie, gdzie się tu znajduje. A to się znajduje, jak mamy tak, tą odnogę, to nie górną, tylko dolną i lecimy sobie tutaj i respimy się dosłownie przy tym tak jakby skrzyżowaniu i tutaj będą te fontanny. Albo i nie. <laughs> Jak coś po, porypałem, to nie. Oj, chyba... A, pogoda. Myślałem, że ten, że ta fontanna mi tak pryska na obraz. Zawracamy. Widać fontanny i od razu widać skarbik, także sobie go rozwalamy. I zaliczone mamy sto Forza Pointów. Chociaż teraz, jak nagrywam trzy filmy w jednym, to nie mogę się, nie muszę się zatrzymywać i robić sobie miniaturki ze skarbem. To jest plus tego. Ale kurczę, ta Giulia jest piękna. Ja pierdykam, to jest kawał naprawdę ładnego auta, co? Fajne, fajne. No dobra, czyli zadanie ze skarbem mamy zakończone. Pyk, jest zaliczone. Teraz zadanie fotograficzne. Dzień na torze. Zrób zdjęcie dowolnego Pagani na festiwalu Horizon Mexico. Czyli weźmiemy sobie Pagani. Eee, znowu nie widzę. Widzę. Pagani. Dowolne Pagani, także mamy sześć do wyboru. Huayra R, wsiąść do samochodu. Fura gotowa. I teraz mapka. I respimy się tutaj na różowym horizonie. Festiwal Horizon w Meksyku. Tutaj mamy tor dragowy, tor testowy. Także po prostu gdziekolwiek się respimy.
I trzaskamy sobie zdjęcie. Mam nadzieję, że już nawet nie będę musiał gdzieś tam podjeżdżać. Tylko sobie zrobimy fotkę. Niech w tą stronę, żeby było widać tor. I tor zaliczony, i Pagani zaliczona, czyli zadanie fotograficzne zaliczone. Pamiętajcie o łapkach i subikach, kurde, to ja tak powtarzam, ale naprawdę jest mi to potrzebne, żeby szło to dalej. Dobra, no to mamy drugie zadanie już zaliczone. Jest, oczywiście wyskoczyła informacja, więc mamy już dwa zadania zaliczone. I teraz przechodzimy sobie za, do zadania Forzathonu tygodniowego. I już mamy pierwszy rozdział zaliczony, teraz mamy rozdział drugi. Podarowany koń, mając pod maską pochodzący od Ferrari silnik V sześć o pojemności dwa przecinek dziewięć litra z doładowaniem sekwencyjnym doświadcz, doświadcz mocy ponad pięćset koni, wygrywając wyścig typu drag za kierownicą samochodu Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio z roku dwa tysiące siedemnastego. Więc wracamy do naszego pierwszego auta. Pyk. I ja już tutaj mam sobie wybrany e, tuning dragowy na tym aucie. Ten tuning jest udostępniony, więc jakbyście sobie tam wchodzili, szukali e, tuningów, to on po prostu jest napisany jako drag i doctorSR jak będzie, no to jest mój tuning. Po prostu zwy-, najzwyklejszy jakiś tuning zrobiłem pod drag. A, dobra, muszę zawrócić. No i sobie pojedziemy. Co tu jest? A, teraz musimy sobie jeszcze raz wybrać tą Alfikę. Ja mam na niej dwa tuningi zrobione, e, do, tuning do dragu i tuning do driftu. Więc e, tuning do driftu też jest udostępniony, jakby ktoś chciał sobie polatać. Tylko pamiętajcie, że ja no tam tuning do driftu robię pod swoją kierownicę. Chociaż nie jest do, do końca tam dopracowany, ale poudostępniałem, tak jakby sobie zapisałem i udostępniłem od razu, żeby mieć po prostu pod te zadania dzisiejsze. No dobra, no to jedziemy. Jadę na H-shifterze, zobaczymy. Uuu, kurde. Idzie wariatka. Napęd na tył. Oponki dragowe. Silnik z Supry. I mamy to. Ależ kurde, on leży.
Zawieszenie driftowe i mechanizm różnicowy też driftowy. Wychodziło w tych takich różnych przeliczeniach do setki, do, na ćwierć mili i tak dalej. No najlepiej na tym setupie. Także mamy coś takiego i drag jest zaliczony. Mam nadzieję, że mi zaliczy w ogóle na zeswapowanym silniku to zadanie. Dobra, zaliczone. Więc przechodzimy do zadania trzeciego. Za sprawą części z włókna węglowych zostało na nadwoziu alfa z wyglądu świetnie jest lekka, wykorzystuje tę zwinność, zdobywając trzy gwiazdki w strefie prędkości, więc wchodzimy sobie nawet w mapkę, możemy sobie zaznaczyć, odznaczyć wszystko. I strefa prędkości to była, to był fotoradar chyba, nie? Aż nawet sobie sprawdzimy. Jak nie zaliczy nam fotoradaru, to zaliczymy prędkość, ten, strefę pomiarową. Bo nie pamiętam, że w ostatnim zadaniu też strefę prędkości nazwali fotoradar. Więc zaraz się okaże, w którą stronę jest to tutaj. Na tym setupie dragowym... A, zapominam, że my mamy ten. dwieście sześćdziesiąt jeden. I co? Gówno. <laughs> No to czyli strefę pomiarową trzeba zaliczyć na trzy gwiazdki. No dobra, to, to szukamy strefy pomiarowej. Już nie pamiętam. Różnie oni to nazywają, nieraz y, złe jest tłumaczenie, wiadomo. Gdzie tu będzie najszybsza taka strefa pomiarowa? Tylko ja kurczę na tych dragowych oponach to jest masakra. Więc najlepiej by się przydała prosta strefa pomiarowa. Na autostradzie trzeba mieć czterysta osiemnaście na trzy gwiazdki. Gdzie ona się zaczyna? W tym miejscu. No to się bujniemy tutaj. Wiadomo, bez wsparcia. Uda się, to się uda, nie uda się, to się nie uda. W dobrą stronę? W dobrą stronę jestem ustawiony? Dobro.
Idzie, czterysta dwadzieścia trzy. czterysta trzydzieści zaraz. To nie... Nie, złap poślizgu, nie! Kurde! Dobra, cofamy się. Dragowe opony. Dobra, jedziemy. Jeszcze raz. Uuu. Miota nią. Oh.
In four hundred meters, turn sharp left.
czterysta dwadzieścia osiem. Zaliczynam. Jest! Udało się. Dobra, mamy to. Czyli czwarty rozdział. Eee, Cuore jakieś sportivo. Przekonaj się, czy masz wystarczające umiejętności, aby kontrolować całą tę moc płynąc na, płynącą na tylne koła, zdobywając łącznie pięćdziesiąt tysięcy punktów w strefach pomiarowych za kierownicą samochodu Alfa Romeo Giulia. Czyli jak widzicie, pięćdziesiąt tysięcy w sumie, czyli możecie, nie wiem, podejść i zrobić jakąś strefę na dwadzieścia tysięcy, później na piętnaście, znowu na piętnaście i w sumie musimy uzbierać pięćdziesiąt tysięcy na strefach pomiarowych tym autem, więc bez, bez spiny, nawet, nawet zobaczcie, nawet zobaczcie, mamy tam zero na pięćdziesiąt tysięcy i będzie nam liczyć punkty, więc bez stresu możemy sobie wczytaj konfigurację, moje tuningi. I jak widzicie, mamy tutaj drag i mamy drift. Hops, wczytaj konfigurację tuningu. I już mamy driftową Giulię. Teraz sobie zaznaczmy wszystko. Gdzie mamy tutaj jakąś strefę? A nawet możemy sobie lecieć tutaj na tą górną strefkę. To było tu? Tak, to była ta strefa. Więc sobie zrespimy i pokombinujemy. Ja pokombinuję na kierownicy, oczywiście nie jestem jakiś rewelacyjny w tych driftach. No dawaj, jedź garni. Uuu.
No i dobra, mamy prawie osiemdziesiąt tysięcy
You have arrived at your destination.
wywalczone, kurde, widzieliście, tu kurde, o, akcja była. <laughs> Drift King, kurde, wjechał na strefę pomiarową. <laughs> Dobra. Zaliczone, zaliczone. Ważne, że jest zaliczone. E, więc mamy wszystkie trzy zadania zaliczone. Jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subskrypcjach, walcie w komentarz, czy wam się... Walcie w komentarz, walcie, napiszcie komentarz, czy wam się podobało. E, czy nadal właśnie to robić tą formę tych filmów takich, e, takich w sumie można powiedzieć i podpowiedź, i taki odcinek luźny do obejrzenia. Sobie gram z wami, po prostu po, robię to, co tam z playlisty trzeba i sobie rozmawiamy. Dobra, strzałeczka, do następnego, cześć!